Dzień dobry. Dzisiaj świąteczne odpakowywanko, świąteczny unboxing. Nie zgadniecie czego. Słuchajcie, odtwarzacza płyt CD. Hit wśród nastolatków. Trzynastolatka sobie zażyczyła pod choinkę odtwarzacz CD. Wyobrażacie sobie? Kiedyś było Backstreet Boys, a ona teraz słucha jakiejś koreańskiej muzyki ludowej, nie śmieje się, jakiegoś disco czy tam czegoś. I zbiera jakieś karty i tam są kolekcjonerskie płyty CD z muzyką. Ja mówię, przecież masz w internecie. A ona mówi, internet mi czasem wyłączacie, a ona by chciała sobie posłuchać muzyki, więc mamy nowoczesny odtwarzacz CD z bluetoothem, z głośnikiem. Cuda na kiju. Także zapraszam na unboxing urządzenia retro. Się śmiałem, że może by chciała coś na kasety, nie? <laughs> Zapraszam na stół. Dobra, tu coś będzie robione na drzwi, jakaś ozdoba. To to przesuniemy, żeby nie zginąć. W świątecznej atmosferze. Dobra, telefon do puszczania muzyki, ale zaraz też przyniesiemy płytę. Słuchajcie, odtwarzacz. Ten konkretny kupiony na Allegro za 150 ziko, identyczny na AliExpressie kosztuje 120 zł. No ale tu nie chcieliśmy, żeby był przypał, że coś nie przyjdzie. Nawet to spoko jest zapakowane. Widzicie, to jest chyba w pionie. Model niezaznaczony, może być KC808 i 9, chyba bez okularów słabo widzę. Made in China oczywiście. No dobra, jak to wygląda? Zobaczmy. Instrukcja obsługi odtwarzacza CD. Serio? Boziu, to ma nawet pilota. Można przełączać piosenki głośniej, ciszej. USB 2.0, interfacje. Dwa głośniki 3-watowe. Szaleństwo. Czyta CD, CDR, CDRW, MP3 i WAVy. No to spoko. To można sobie powiesić na ścianę. Karta gwarancyjna, niepodbita. Co to dostajemy? Muszę to potem... Ojej, jaki to ma stojak! Ładowareczka. Jacki? Serio? Pilocik?
Zestaw montażowy, kołeczki na ścianę. Fiu, bździu, spoko. W kolorze białym, no pewnie by chciała w jakimś innym, różowym albo co. Ciężkie to dosyć. Ja ostatnio sobie kupiłem odtwarzacz na AliExpressie do komputera na USB, jeszcze z hubem. Spoko, chyba 50 zł i to w ogóle jest nagrywarka, Blu-ray, no cuda na kiju, nie? Okej, czyli to urządzenie leciutkie dosyć. Tu się te, jeżeli byście chcieli na ścianę, tak? No to nie wejdzie. A, dobra. Nie? I wisi, spoko, jakaś płyta jest w środku. Nie, to jest please remover, czyli to jest osłonka. Nie ma żadnej szybki, nic. No jest laser, jest dioda. Są przyciski. Spoko. A to ma Bluetooth? Czy mi się coś przewidziało, że to ma Bluetooth? Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie, jak to sobie... To tak na chwilę. Stojaczek chcę zobaczyć. Spoko. Tylko jak to wtedy do... Dobra. To się opiera. Okej. Ja już tu szukałem jakiejś technologii kosmicznej. Dobra, to tego nie będziemy wyciągać. To będę musiał złożyć. Długi kabel widzę, jest ok. Aha, tylko że jak postawiłem go na tym, to wy nie widzicie. Dobra, to to olewamy, ale spoko, że jest stojaczek. I tu mamy dwa głośniki. No dobra. Ważne, żeby działało. Mam tu jakąś ładowarkę. Długi kabel, spoko, starczy. O. Sięgnie, sięgnie. Dzisiejsza młodzież chyba nie wie, że nie wolno przyklejać taśmą klejącą płyt. Zresztą to jest ta muzyka. O! Coś było. Nie uwierzycie, jak to się włącza. Patrzcie. <laughs> Się stary zgubił. Świeci się. No dobra. Działa.
Działa.
Crashing waves, but I never fall.
No działa. Patrzcie, jak to się gasi. <laughs> Sprawdzałem, myślałem, że moja żółta ładowarka zdechła. No działa, super. To zobaczmy, czy jeszcze działa Bluetooth. A, może to trzeba nacisnąć? No właśnie. Jest CD Player. Ale jajco. Błąd. To lubię najbardziej. Jest. No dobra. Z Fantastico Exotico. No to już YouTube.
Du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich.
Aż Zenek muzykę włączył. No dobra, działa. Jest, jaki ten telefon jest złomowaty. Ale wracając do samego CD-ka. Spoko. Młoda będzie zachwycona. Jak to tu się młode? A, radio ma nawet. Serio? Działa. Działa, młoda będzie zachwycona. Co myślicie? Sekcja komentarzy wasza, ale myślę, że spoko. Radyjko z Bluetoothem. Cześć!